Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj y, zaczynamy mierzeniem y, kątu dużego stolika. Ile wynosi?
Od zero. Zero. No kurde, minus jeden.
Tylko to na minus daje. No dobra, trudno.
Zero.
czterdzieści stopni kątu.
Na minusie, ale jakby na plusie.
No na plusie, nie. Żeby było na plusie, to z drugiej strony, chodź tu.
A ja mówię tylko w ciebie. Odsuń się, sorry.
A jest też na minusie.
Cicho, bo to, to, to jest iPhone'owska miara.
To jest iPhone'owska miara, widzicie widzowie, no.
O, o, o.
O!
czterdzieści.
czterdzieści! Widzisz? Równe te wybicie jest jakieś. Treningówki jest krzywsze.
Ja mam pomysł.
Co patrzysz? Co patrzysz?
Alo!
Co patrzysz?
Alo! <laughs>
Jeździ po lądowaniu.
Ale poczekaj, ja mam plan.
Kurde. To nie tutaj.
Gdzie jest ten plan?
Dobra.
Dobra, my chcieli teraz odcinek, to jedziemy, pokazujemy przez cały, całą trasę tego nowego, tego nowego miejsca.
Nie no.
Dobra, widzę, nie wiem, najpierw stoły polecimy. O. No, nie ma piachu, można skakać.
No ale jak oni przyjdzie, to nie.
Stoły! No i git. No i Krzu, jako jedyny lądujesz po prawej. Lądowania stołu. Co? Jako jedyny lądujesz po prawej stronie lądowania dużego, y, małego st- stolika, w sensie.
Dobra, powiem takie whipy próbowałem zrobić.
No. Ja też próbuję. W sensie nie whipa, tylko po prostu. Ale mi noga spadła z, ze streama. Ja nie wiedziałem, co się dzieje. Odsuń się! Git. Nie wiem, czy było. O, teraz moja kolej. O, widzowie. Jeszcze może na chwilę na, na Lelis pojedziemy, ale zimno jest. Co?
Miernięcie było.
Co ty robisz?
Teraz ja, teraz ja. <laughs> Teraz ja. Nie mam marzenia dzisiaj.
Git.
Nie mam marzenia.
<laughs>
Tylko jedno.
Gdzie jedziesz?
Krzychu!
To.
Bartek, ja panuję nad whipem.
No jedź.
Piękne jedno.
O kurde.
Co?
Dobra, dawaj, jedź. Też chcę poskakać. O nie. Nie wiem, Krzył mnie troluje. Zostaw duży stolik!
Amortyzacja zdjęcia.
No nie wiem, treningówka. Potem jakiś sit-up. I nie wiem, może stoły jeszcze. No i na lelis. No więc treningówka. No, co ty? Nie! Nie! Nie, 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 nie!
No to posuń się!
Nie, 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 nie.
Posuń się, nie bój się.
Nie, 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 nie.
No, ustaw się.
Nie, nie, nie. No kolejny idzie, no.
Robili traila?
No to ty pierwszy.
Dobra, czek. I dobra.
Krzychu, spadnę.
Teraz się
A ja nie spadnę!
No!
Dobra.
Zobacz, ile ja z Krzym mamy miejsca tymczasem przeszedł.
Dobra. Ja mam.
Co ty lecisz?
Co ja skoczyłem w ogóle?
Treningówkę.
Nie, duży stolik.
Nie chcę się klejków. Ja się nie boję.
Treningówkę.
No, dawaj. Nie. Ale świeca.
Próbowałem zrobić tego, tego, tego siusiaka, ale nie udało mi się.
O!
Patrz.
Widzowie, jeszcze raz, bo świeca była. Cyk. No, czekamy na nich. Drugi train. Próba druga.
Nie chce mi się.
Chodź, Krzu.
Szunia?
Nie, odkręcił i nie mam tego zakręcić.
To ataku.
Druga yy, traina. Dawaj, lecisz.
W, W train, ale lecimy stolik teraz, a?
Nie, e, treningówkę jeszcze raz. Bo ja muszę zrobić yy, sit-upa.
E, tej graba.
Był.
Nie wyszło?
O, ja zrobiłem.
Ale co zrobiłeś?
No, sit-upa.
<laughs> Zrobiłem wszystkiego, patrz. Bło.
To dobrze.
Bło.
Z nadzieniem?
<laughs> Jedziemy, Bartek! Jedziemy! Bartek, ja się cieszę! Ja się...
Czemu?
bo będę jadł Polska
Gdzie wyczerpał się jeszcze?
Dobra, widzę, dziękuję wam za obejrzenie. Ja już kończę. Więc trzymajcie się do następnego.